Ogień, któremu nie sprostał strażak. Dzisiaj w pięściach i w nogach Michała Ronkiewicza. Michał, zwycięstwo nad zawodnikiem, którego zna tak naprawdę cała Polska. I zwycięstwo w oczach sędziów zdecydowane. Pytanie, jak ty to odczuwałeś w ringu?
E, witam wszystkich. E, wydawało mi się, że nie, zdecydowanie wygrałem, tak. Miałem problem, żeby go dosięgnąć rękami, bo był bardzo ruchliwy, wszystko na odejściu bił. Dlatego taktyka była taka, żeby okopać mu nogę i od tego zacząć. Chciałem go sięgnąć ręką, nie szło. Bił z różnych płaszczyzn, był naprawdę bardzo, bardzo niewygodny.
Słuchaj, zawodnicy M M A gdzieś tam jak rozmawiam z kickboxerami zawsze narzekają, że walczy się z gościem, o którym tak naprawdę nie wiesz, co za chwilę zrobi, więc duży to, że tak powiem, faktor podczas walki, że tak naprawdę nie wiesz, co mu przyjdzie do głowy?
No, bił z każdej płaszczyzny, był naprawdę niewygodny. <laughs> Z takim zawodnikiem na pewno nie sparowałem, jestem przyzwyczajony do, do całkiem innego kickboxingu, tak. Stanie za podwójną gardą, może troszeczkę więcej poruszania na nogach, ale na pewno nie tak jak Maciek to bił. Wszystko na odejściu, z różnych kątów, także był bardzo, bardzo niewygodny.
Słuchaj, gdzieś tam rozmawiając z zawodnikami, z trenerami, wszyscy może nie mówili tego głośno, ale każdy gdzieś miał nadzieję, że jednak zatrzymasz Irokeza w organizacji, bo jesteś kickboxerem, on zawodnikiem ma. Czułeś właśnie takie wsparcie, że gdzieś tam było ciche wspieranie swojego przez kolegów z branży?
Znaczy, wszyscy, wszyscy koledzy z branży, z branży, tak wydaje mi się, że stawiali na mnie, tak? Takim konikiem byłem, że tak powiem, ale na pewno było to bardzo miło i przyjemne, tak, że bardzo dużo osób za mnie, za mnie trzymało kciuki i wierzyło we mnie i w moją wygraną.
Słuchaj, niedługo na kolejnej gali walka, która Ciebie na pewno będzie interesować. Mazurkiewicz Zadora. Pytanie po, po zwycięstwie nad Irokezem, jak się plasujesz, że tak powiem, myślisz, że jesteś następny w kolejce?
No, bardzo bym chciał, tak, to... Bardzo bym chciał być następny w kolejce, a jak to wyjdzie, to zobaczymy.
A więc zobaczymy w takim razie. Michał Ronkiewicz jeszcze raz gratuluję zwycięstwa nad szczecińskim Strażakiem. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.